Dobry wieczór Państwu, witam na konferencji prasowej poświęconej dzisiejszemu spotkaniu. Rosa wygrywa w dwudziestej pierwszej kolejce z Dąbrową Górniczą siedemdziesiąt siedem siedemdziesiąt trzy. Witam na konferencji trenera gości pana Wojciecha Wieczorka, trenera Rosy pana Mariusza Karola, e, Łukasza Szczypkę i Piotra Kardasia. Proszę, proszę o podsumowanie meczu przez trenera gości.
Trudny moment. Na przestrzeni całego spotkania wydaje mi się, że nie byliśmy zespołem gorszym od, od gospodarzy. Ja myślę, że jedną z podstawowych, chyba jedyną przyczyną naszej porażki to była, był fakt, że pozwoliliśmy gospodarzom zebrać piłki w ataku, po których zdobyli osiemnaście punktów z tego co widzę. Pamiętałem o trzech rzutach za trzy punkty z drugiej szansy, które no, były, że tak powiem, w mojej opinii decydujące. Pomijam kuriozalny błąd przy wybijaniu piłki z linii końcowej w końcówce meczu. Pomijmy to milczeniem, natomiast jeżeli chodzi o aspekty koszykarskie, to nie zastawialiśmy, pozwalaliśmy gospodarzom na zbiórkę i ponowienie drugiej akcji i zdobywanie punktów z tego elementu.
Dziękuję. Trener Mariusz Karol.
No cóż, cieszymy się ze zwycięstwa, aczkolwiek, aczkolwiek generalnie z gry mojej drużyny nie jestem zadowolony i to przekazałem zawodnikom, chociażby prosty fakt, trzy razy są decyzje o tym, że należy zawodników faulować i my pozwalamy trzy razy oddać rzuty za trzy punkty. No to są rzeczy, które się generalnie nie powinny zdarzać na tym poziomie i, i to jest, to jest, no to jest katastrofa po prostu. To można w ten sposób bardzo łatwo przegrać mecz. Dzisiaj akurat te trzy rzuty chybiły, chociaż ten jeden, który się zaklinował, no to był, prawda, bardzo blisko i, i, i mógł cały mecz odmienić, ale to jest nasza, nasz błąd i nasza wina, bo, bo należało faulować. E, dodatkowo wydawało się, prawda, w trzeciej kwarcie, którą notabene przegraliśmy czternaście dwadzieścia dwa, początek trzeciej kwarty, wydawało się, że to jakby potoczy się po naszej myśli. Faktycznie graliśmy nie najgorzej, natomiast no, no, chwila dekoncentracji spowodowała, że drużyna Dąbrowy wróciła do, do gry i, i w postaci tutaj zwłaszcza no, egzekutorów świetnych, Łukasza tutaj obecnego tutaj i, i jeszcze Pawła Zmarlaka, plus naprawdę bardzo waleczna postawa graczy podkoszowych, którzy naprawdę też również walczyli i dziewięć zbiórek w ataku, no to też o czymś świadczy, no spowodowało, że końcówka była bardzo nerwowa. Szczęście uśmiechnęło się do nas. Cieszę się bardzo, że, że dzisiaj punktów zdobył Jakub Kuba Zalewski, dzisiaj osiemnaście punktów, czyli to jest pierwszy jego mecz, odkąd ja tutaj przyszedłem, bo normalnie rzuca nam po dwa punkty. No ale za to jak Kuba rzucił osiemnaście, no to się Marcin wyłączył. Także jak się któryś z naszych graczy wyłącza z gry, no to wtedy mamy naprawdę spory, spory problem.
No ale szczęśliwie, szczęśliwie wygraliśmy ten mecz i, i cieszymy się z tego. Będziemy starali się eliminować błędy, które się trafiały, bo gramy tak, że, że gramy naprawdę dobrze w obronie, ładnie w obronie, po czym po dwudziestu sekundach dobrej gry no robimy po prostu jeden jakiś głupi, wstydliwy błąd i, i tracimy punkty y, za darmo. Wiedzieliśmy, że, że przeciwnik jest bardzo trud-, trudna drużyna. No, na pewno nam troszeczkę szyki pomieszali tym, że nie przyjechał Michał Wołoszyn, ponieważ y, nasza praca przez cały tydzień opierała się w, głównie o niego, plus właśnie Paweł i, i, i Łukasz Szczypka. No i teraz jak nie przyjechał ten najważniejszy, załóżmy, gracz, który rzuca po osiemnaście średnio punktów, no to się nam troszkę to wszystko w ostatniej chwili pozmieniało. A poza tym też to wpływa zawsze, mimo wszystko demobilizująco na graczy. Wydaje się, no nie ma najlepszego zawodnika, to, no to będzie nam łatwiej. No nieprawda, no nie jest łatwiej, bo pozostali biorą ciężar gry na siebie i, i właśnie dzisiaj wyżej wymienieni zawodnicy zagrali świetne zawody i zdobyli sporo punktów. Także jest to przestroga, przestroga dla, dla nas i dla wszystkich, że, że nie można tego traktować właśnie, że z ulgą, jeżeli najlepszy gracz nie przyjeżdża. Także to tyle. Pracujemy, następny mecz już myślimy i, i jedziemy dalej. Dziękuję.
Dziękuję. Łukasz Szczypka.
Na początek chciałem pogratulować Rosie wygranego z nami drugiego meczu w tym sezonie i to w decydujących końcówkach oni się okazali w dwóch meczach na razie lepsi. Co do naszej gry, no muszę się z trenerem zgodzić, bo widać tu nawet jak trener gości zauważył, nawet gdy my mamy dziewięć zbiórek w ataku, dodajemy tylko praktycznie sześć punktów z tego, a goście przy dziesięciu dodają osiemnaście, więc tu już jest różnica praktycznie trzykrotna tego, co przegraliśmy mecz. Jest to kolejny nasz mecz, który niby walczymy w, na wyjazdach, a nie umiemy wykończyć jakimiś swoimi banalnymi błędami. Po prostu przegrywamy mecze, bo gdyby cała piątka, co jest na boisku w ostatnich sekundach, minutach, tak jak dzisiaj było półtorej minuty bodajże, prowadziliśmy trzema punktami, byśmy myśleli wszyscy, myślę, zimną głową, to byśmy to zwycięstwo dowieźli do końca. No niestety tak się mecz kolejny nam ułożył. Liga trwa dalej, no walczymy o jak najlepszą lokatę przed playoffami i w playoffach się zacznie całe wszystko od nowa. Cóż mogę więcej powiedzieć? Będziemy na pewno wszystko robić, żeby w następnym wyjazdowym meczu wygrać.
Dziękuję. Piotr Kardaś.
Dużo już zostało powiedziane, ja tylko wrócę do jednej sytuacji, że w trzeciej kwarcie wyszliśmy na piętnaście punktów i po raz kolejny w ciągu powiedzmy minuty, półtorej, to samo było w Lublinie na wyjeździe. Prowadziliśmy dwadzieścia, w minutę tracimy dziewięć punktów, tu straciliśmy, nie wiem, z piętnastu chyba na pięć zeszliśmy. No jeśli chcemy naprawdę coś ugrać w tym sezonie, takie błędy to, to jest podstawa eliminować, bo w playoffach dziewięć punktów to już na pewno jest za dużo, żeby wygrać mecz.
Dziękuję. Jeśli są jakieś pytania, proszę o przedstawianie się i zadawanie.
Ja mam pytanie do trenera Wieczorka. Grzegorz Stępień, Radom Sport kropka p l. Tutaj trener Karol stwierdził, że brak Michała Wołoszyna pomieszał szyki gospodarzom. A ja chciałem się zapytać, jak bardzo pomieszał panom brak Michała?
No, Michał jest naszym najlepszym strzelcem.
Dzisiejszym meczu.
No cóż mogę powiedzieć, trener Karol słusznie zauważył, że w jakimś sensie jego rolę przejął Łukasz i Paweł Zmarlak. Bardzo nam brakło punktów pozostałych graczy. Ja tutaj powiem tylko tyle, że gdyby Krzysztof Morawiec czy Grzesiek Grochowski trafili jeden z rzutów za trzy punkty, które wykonywali, no to prawdopodobnie, prawdopodobnie wygralibyśmy ten mecz. Jestem pod wrażeniem graczy Radomia. Kuba Zalewski, Piotrek Kardaś w decydujących momentach prostują rękę, trafiają. Tego brakło. Tak jak zauważyliśmy, półtorej minuty bez punktu, próby rzutów z różnych pozycji, z różnych, na niedoczasie co prawda, ale jednak gdzieś tam pozycje były. No i brakło, być może brakło tego, żeby Łukasz dostał piłkę w końcówce lub Paweł, prawda? Dlatego tak ważne jest to, że brakowało punktów od pozostałych graczy, którzy byli na boisku. Poza tym gdzieś tam, ale to, o tym to nieważne, bo Radom też miał sytuację chyba dwie albo trzy, że nie trafił ze stuprocentowych pozycji, prawda, w pierwszej połowie szczególnie. Także z naszej strony też tak, takie, takie wypadki miały miejsce, więc tu jest na remis. Szacunek dla zawodników przeciwnika, że w decydującym momencie trafili za trzy punkty.
Dziękuję. Czy są jeszcze jakieś pytania?
Może do trenera gospodarzy. Panie trenerze, przegrywamy trzema punktami w końcówce, pan bierze czas. Jest akcja Kuby Zalewskiego, ja rozumiem, że ta akcja była rozrysowana. Czy, czy kolejna akcja, w której Piotrek trafił, też była planowana, czy to była raczej spontaniczna?
Nie, to już następna akcja po Kubie miała być na rzut za dwa punkty Artura Donigiewicza i, i, i przy ewentualnym nietrafieniu no, mieliśmy ludzi na desce. Natomiast no tutaj ciężko mi, ja teraz nie jestem w stanie sobie przypomnieć, no, ponieważ Dąbrowa dzisiaj co chwilę zmieniała obronę, prawda? Raz to była strefa, raz swego i to tak naprawdę później wyszło to, to ze skrzydła, tak? Z przetrzymaniem.
Kuba Zalewski penetrował i przerzucił mi na, na słabą stronę.
Aha. Aha, i przerzu- odrzutka, no to, to już, to, to nie, to już nie było ustawione. Pierwsza akcja owszem, tak żeśmy rozrysowali i Kuba miał wybiec i, i trafić, no i to trafił. Także to, to na pewno wielkie brawa, bo mówię, po ostatnich meczach nie mógł się odnaleźć, no dzisiaj myślę, że, że będzie szczęśliwy w domu, że te osiemnaście punktów rzucił, bo, bo, bo naprawdę, czy to był Start ostatnio, czy, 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 czy Gdynia, czy Sokół, no pod, rzucał po piętnaście razy, raz trafiał. Dzisiaj naprawdę dużo, dużo lepiej zagrał, chociaż niestety pozwolił oddać trzy rzuty za trzy punkty i także osiemnaście minus dziewięć to mu wychodzi dziewięć. Bo zrobił błędy ewidentne, przy odda- pozwolił przeciwnikowi oddać trzy rzuty z czystych pozycji za trzy punkty. Ale to już będziemy rozmawiać w przyszłym tygodniu.
A Marcin, bo, bo Marcin takie dzisiaj sprawiał wrażenie, znaczy no nie wychodziło mu, ale on takie sprawiał wrażenie, jak nie wiem, nie, nie za bardzo mu się chciało grać, nie wiem, nie realizował założeń.
Marcin, Marcin dzisiaj miał zły dzień. Po prostu zły dzień. No dzisiaj wstał nie tą nogą i po prostu miał zły dzień. Pierwszy raz mu się to zdarzyło. No pewnie porozmawiamy, może nie będziemy rozmawiać, zobaczymy. No w każdym razie to było widać dzisiaj, że nam zabrakło też Marcina, prawda? I, bo jak wchodził na boisko, to niestety tak mieszał, że, że musiał schodzić zaraz. Nie grał dzisiaj w ogóle po prostu.
A wchodził też na, na plac dzisiaj Tomek Pisarczyk po, po dłuższej przerwie.
No, długo nie grał, ale, ale trochę tam pograł. Jest pan z niego zadowolony na tym etapie oczywiście.
No nie mogę być zadowolony, walczył, starał się, coś tam zebrał, parę piłek, ale generalnie zagubiony we mgle. No nie było go półtora miesiąca z nami, czyli praktycznie taktyki nie zna w ogóle, bo nie grał w ogóle tego, więc to jest tak jakby nowy gracz do nas przyszedł. Tak jakbyśmy zakupy zrobili w okienku transferowym. Także znowu minie teraz tydzień co najmniej, może już w następnym meczu będzie lepiej, prawda? Tak to wygląda, nie gra półtora miesiąca, nie ma szans, żeby wszedł, zwłaszcza kiedy jest nowy trener, nowa taktyka i tak dalej, i tak dalej. To z, z, z oglądania treningu to się nic nie, nic nie da zrobić. Taka sama sytuacja jest zresztą z drugim, z Emilem Podkowińskim, który też miesiąc czasu nie trenował. Oni potrzebują teraz mnóstwo czasu, żeby dojść.
A Robert, Robert Cetner się w ogóle dzisiaj nie rozegrał.
Robert jest lekko kontuzjowany, także już od poniedziałku rusza do treningu.
Dziękuję.
Czy są jeszcze jakieś pytania?
Znaczy ja mam jeszcze pytanie do trenera Karola, Piotr Dobrowolski, Sportowe Fakty. Panie trenerze, tam w czwartej kwarcie bodajże było starcie, na, y, spięcie na ławce z Marcinem Kosińskim. Może pan szczegóły przybliżyć, o co tam chodziło?
No tak, no powiedziałem Marcinowi, no po prostu powiedziałem, że tak jak, że po prostu dzisiaj nie, zabrakło nam go dzisiaj. No. Także w końcu, no jak to się mówi, wyrzuciłem z siebie, wiedziałem, że już go nie wpuszczę, więc już mi nie zależało, czy się zdenerwuje, czy się nie zdenerwuje. No i wyrzuciłem z siebie, żeby mi było lżej. Ta starcia tam żadnego nie było, ja bym się nawet nie próbował z nim ścierać. Po co? Po prostu mu powiedziałem, że go dzisiaj nam zabrakło.
Czy są jeszcze jakieś pytania?
Ja mam jeszcze jedno pytanie, Andrzej Podolski, Niezależny Radomskiej Koszykówce. Kiedy Tomek Pisarczyk przyszedł do nas do drużyny, był po kontuzji, bo yy, można było powiedzieć, że potrzebował trochę czasu, zanim powrócił do gry i zaczął tak naprawdę zbierać i punktować. Czy teraz po tej kontuzji też może być tak, że on będzie długo się wdrażał yy, do grania z powrotem?
No, z...
Nie chodzi mi o taktyki, chodzi mi o jego taki po-, poczucie pewności siebie po tej kontuzji.
nie no, po prostu zdycha, no. Po prostu zespół go wyprzedził, po prostu, bo pracujemy mocno od dwóch miesięcy, a on nie pracuje, bo miał nogę chorą, więc nie mógł biegać, mógł tylko patrzeć i chodzić na siłownię. Więc on znowu teraz nie ma zdrowia dodatkowo. On teraz, a znowu nie może nadrobić, bo znowu się druga noga skontuzjuje, albo jeszcze coś innego. Więc teraz znowu będzie potrzebował czasu, ponieważ zawodnicy odjechali od niego. Oni pracowali ciężko przez dwa miesiące, a on siedział i patrzył. Także to nie jest takie proste wszystko, że, że prawda, on wróci i już będzie zaraz grał. Nie ma szans. Oni są już teraz w innym zupełnie miejscu niż on. Wystarczy przyjść na stadion, zobaczyć jak biegają.
Jutro o jedenastej zapraszamy.
Kto ma ochotę, zapraszam.
To dzisiaj jeszcze jest o tyle lepiej, że, nie, że się mecz skończył w miarę wcześnie, nie wróciliście o trzeciej w nocy.
No to, a jutro o jedenastej na stadion zapraszam.
No i że wygraliście.
Możecie zobaczyć.